Hejo, hejo, hejo! Sorry, jeszcze raz robimy. Dobra, ponownie lecimy. Hejo, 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 z tej strony Stormy S S O i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, dzisiaj sobie zobaczymy aktualizację smoków. Yy, także jedziemy. Bo jedziemy sobie razem zobaczyć smoki. Jest smok ym, biały i czarny. Yy, to są smoki, które przemieniają się w fryzy. Yy, bardzo mi się to podoba, aktualizacja. Można sobie zmienić stajnię, to sobie sprawdzimy trochę później. Mm. I bardzo mi się podobają te aktualizacje. Na przykład te smoki są genialne. Ja akurat mi nie stać na nie, bo ja mam bardzo mało Starcoinsów, bo ostatnio wydawałam. A mi się nie chce wydawać pieniędzy, żeby ich doładowywać, także zostaniemy sobie tak. Yy, tak, tutaj musimy teraz... Jak to się jechało? Czekajcie, może wy pamiętacie, bo ja nie. Dobra, my sobie pojedziemy pod łuską do smoków. Yy, pójdziemy w Fort Pinta. Yy, ze mną jest dzisiaj koleżanka. Yy, także dzisiaj jedziemy z koleżanką, która gdzieś mi polazła, no nie wiem gdzie. Dobra, napiszę jej, że jedziemy na arenę ze smokami. Także jak ona się zatrzyma, to ja też się, jak ja się zatrzymam, to ona też. Dobra. Jedzie? Nie. Hmm. Gdzie ona poszła, to ja serio nie znam. Nie wiem. Smutna buźka. Gdzie ona jest? Dobra. I tutaj to się robiło chyba tak. I to było, ja wcisnęłam tak. Czekajcie, jak to było? Tak, tak. Tak. Nie ma jednak nie zrobiłem tego wykrzyknika. Dobra, wysyłamy.
Dobra, ja kompletnie nie wiem. Może ona już na mnie czeka na miejscu. A może nie. O. Dobrze, no to tak. Pojedziemy sobie. To się nazywało w ogóle. Um, tutaj nie, krzywka mi się szykowanie zawsze nie podam. Posterunek sekwoi. Rancho Starszy, Klasyka Maleja. O, tak to się nazywało. Średniowieczna arena. Dobra, jedziemy. Ja w ogóle jeszcze wrzucę jeden odcinek. Yy, gdy byłam w Zielonej Górze, w Cavallo Shop, taki sklep jeździecki. No i nagrałam. Yy, będzie z tego i shorts, i wszystko. Ale, ale nie wiedziałam, że to są te konie. Dobra, zacznijmy sobie od tych. Tu mamy konika. Dobra, zaczynam od tego. Ja nie mogłam ich znaleźć, więc są piękne. Dobra, zacznijmy sobie od tego. O, jaki piękny. Taki konik. Słodki. Yy, animacje bardzo fajne. Kustęp, galop, spał. O, ładne. Ym, ten też jest ładny. O, to jest taki słodziak. Tamten mi się bardziej podobał. Taki sam mają ruch, dobra. To teraz przejdźmy do naszych głównych członków. W sensie tych, którzy mieliśmy zobaczyć. Yy, czyli do nich. Okej. To jest Kemia, a to jest, jak to się nazywa? Runne. Nie, jak to się czyta. Napiszcie w komentarzu, bo ja nie wiem. Okej, tutaj widać, że ten koń tak trochę ziewa ogniem. To naprawdę jest czarny fryz z taką panterką na dupce. Piękny ten fryz. Yy, jak tutaj widzimy, tak on wygląda. Bardzo mi się podobają te animacje. To jest taka słodka. Yy, bardzo fajny. Ruch specjalny, taki dobra, szybki. Szybki ten koń, dobra. I tu jest taki ziew. Tylko ciekawe, czy on ziewia, zie, zieje ogniem, czy nie zieje ogniem. Czekajcie, to jest Kemia. Okej, tutaj mamy tego drugiego. Ja on ma taki bardziej też ogon smokowaty. Bardzo mi się podoba. Oni są zrobieni y, chyba na punkcie Szczerbatka, takiego smoka. Y, chyba na tym punkcie oszczoro, o, od zrobieni. Ale tutaj jak widać, to mamy bardzo pięknego konia. Kiedy zmienimy, to jest taki piękny fryz. Mi się w ogóle to bardzo podoba.
Piękna luminescencja Starcoinsów. Także sobie może tak kupimy za miesiąc, dwa, trzy. Także to nagrywam w lutym siedemnastego. I sobie bijemy przy okazji, pijemy. Pijemy sobie Sprite'a. Tak, pijemy. Może się wyświetli koło mnie gdzieś zdjęcie Sprite'a, ale wątpię. Chyba nie. No, mi się nie chce montować głównie. E, dobra, sobie to zobaczyliśmy. To teraz co? No jedziemy do stajni. Dobra. To my jedziemy. Okej. Co tu się dzieje? Okej, nie rozumiem, jak to jest... Aha, to jest Margaret. Dobra, co tu się dzieje? No to ja mam swój klub, Champions Clubs. Tak to wygląda. Ej, dobra. To teraz tak, my sobie pojedziemy sprawdzić, jak można tą stajnię zmienić. Oczywiście ja jej nie będę zmieniać, bo nie chcę. Ja w ogóle mam troszeczkę zmienioną. Co się zmieniło? Chyba nie. Ja mam bardzo mało koni. Zaczęłam dopiero grać w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Okej. Tu możemy sobie pozmieniać, jak widzę. O, no takie z kamienia. Podoba mi się. Fajne, fajne. Dobra. Wygląda to jak dla mnie ładnie. Tutaj akurat tego nie mamy. Rustykalna. Mhm, dobra.
Tu tego nie ma. Jest. Hop. Okej, tu mamy takie kuleczki. Okej, co my tu będziemy mieć? No, powiem tak, o, na razie mi się to niezbyt podoba. Bo bym wybrała w ogóle trochę inaczej, jakby to było. Yy. O, to jest, to mi się już podoba, naprawdę. To już jest ładne. Średniowiecze. Ha, czy to są średniowiecze? Dobra, to czyli zmieniamy na średniowiecze. A ja w ogóle nie opanowałam tego, widzowie. Serio. Tu nie ma średniowieczy. Nie ma średniowieczy? Serio? Tak, nie ma. Brak. Jest średniowiecze. Dobra, co my tu mamy? Ale piękna. Naprawdę, prześliczna. Dobra, to już zmieniłam. I tu też mam. No, wygląda ładnie. Myślałam, że to dalej działa. Dobra, nie, jednak nie działa. Czemu tu jest... Aha, czy ja tego konia schowałam, czy mi się tylko wydaje? Czekajcie chwilkę. Tak, schowałam. A w ogóle tego konia nie chcę tu. Ja tam chcę ciebie. Mhm. Dobra, może być. Albo sobie zrobimy tak. Tego konia zamienimy tu i tak będzie. Dobra. Yy, dobra, tego to ja w ogóle nie wklikałam. Wyjście. Jeszcze sobie zrobimy zdjęcie na miniaturkę. Ym, także sobie ją zrobimy. To będzie...
Coś tu mi się zepsuło, sorki wielkie. Dobra. Miniaturka będzie wyglądała tak. Zdjęcie to było o. Takie może zrobimy? Taka będzie miniaturka. Mam taką nadzieję, że mi się uda ją zrobić. Dobra. To my już skończymy. Także bye!